Jeszcze nie twój, ale będzie zaraz. No to idź do szeryfa.
Chodź tu, szeryf.
No.
Chodź, szeryf. Co?
O, elegancki będzie, panie. Jeszcze pogadaj, żeby spuścił ze stówkę. Powiedz cenie.
No. No.
No kurwa, targuj się trochę.
No.
Stówkę mu spuści, bo nie ma.
Albo dwie.
Albo dwie, bo nie ma, o, bo nie ma tej.
Na lusterko, na lampę.
No tak, o, no, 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 gadaj, gadaj. O.
Nie, lampę wymienili, zobacz.
A jest, no.
Lampę wymienili.
Tylko lusterko.
Tylko lusterko.
Targuj się na lusterko.
No.
No. Nagrywaj, Major, to wiekopomna chwila.
Już mogę posiedzieć.
Ty nagrywaj nas, ja nagrywam siebie, my ciebie. O. Zobacz.
No, dzień dobry.
No.
No właśnie, chciałem pokazać.
I szyberdach masz, widzisz?
O, ścianę pokażę.
Mhm.
Siemano.
Krzysia. O, super dach jest.
A gdzie sygnał?
O, jakie felgi z tyłu.
No.
O.
Nie.
Mm.
Kierownicy.
O, to chłopie, to teraz to już elegancką furą będziesz jeździł.
A.
O, i niezniszczony.
I elektryczne szyby. Zobacz, czy działają. Aha. Tylne działają.
O, radio jakie.
Ale przednie nie.
O, a jakie kolumny, ty. Patrz.
O kurde.
A.
Panie.
Ale czad będzie.
O.
Będzie u. Volkswagen. Volkswagen dobre samochody.
No.
No. Dzięki mnie masz samochód.
O.
Nagrałeś na moim kanale, ja muszę podatek zapłacić. To nawet mi podziękowałem.
Czekaj. Muszę zobaczyć podatek.
A to się tam naciska w środku chyba.
Musi mnie pokazać. Jak? A, gdzie idę, kurwa.
Zwariował już z radości. Cukier skoczy.
No to chodź, chodź, chodź. Już 2 minuty minęło. Weź tam.
A ja nie wiem, który nawet.
Radek! Chodź.
No, nie porysowany.
Nie.
W dobrym stanie. Niemieckie samochody, dobre samochody. No, błyszczy się.
Jak tu jajca.
Radek, chodź.
Powiedz coś na ten.
Będzie się czym wozić, dupa będzie gdzie dupę posadzić. Na zielono, pojedziemy do lasu, to będzie wesoło, nie?
Tak jak czołg.
Jak czołg. Wielki, ciężki. Będzie w co lać, będzie w co lać.
No właśnie.
On na benzynę?
No, na ten temat właśnie chciałem powiedzieć, podziękować.
Trzymajcie się. Trzymajcie się, o, <laughs> nagrywamy się nawzajem. Trzymajcie się. Nie ma co. Czas się bać. Nadchodzi nowa era. No to będzie się, kurde, działo.
A co tego potężnemu nie chcesz sprzedać tamtemu?
No to on to od dzisiaj nie chce.
Ty pukuj.
Się opuszczę się. Pokaż.
Zaraz pokażę. Papiery ci spadły, zobacz.
Koguta widział szofer?
Widział.
No.
O.
To już teraz w pełnej krasie.
O.
Ale miałeś tutaj, słyszysz? Podziękować chyba.
Dziękuję bardzo za samochód, za wszystko. Pokaż pan jak...
Już pokazuję, tylko Krzysiek, powiedz, gdzie udasz się na pierwszą interwencję.
Aha, miałeś zapisać do Choroszczy na badanie mnie, adres.
Co? Do Choroszczy? Na badania?
No.
A, no to dobra, to zaraz pojedziemy, no.
Ale pojazdu. Nie, nie, nie mówię, że podasz adres.
No pojazdu. A pojazdu, a. No podam zaraz, no. Podam, podam.
A jak włączyć kogut, to...
Tam wyciągasz taką wtyczkę.
O tam na dole. Nie, naciskasz.
A, naciskasz.
Naciskasz, bo tam przełącznik jest.
A.
Krzysiek na interwencję zaraz do Choroszczy jedzie pierwszo.
No tak.
A, tutaj.
Krzysiek, jedziesz?
Co?
Na interwencję do Choroszczy.
Jadę.
Elegancko. Elegancko, fajnie.
Zaraz zobaczę. Jedną sprawę muszę sprawdzić. 1950 na 65 R15. Ty, dobra będą pasować.
Co, Opla będą pasować?
Będą.
No i chyba nie wierzę.
Opony. Będą.
No to co, panie?
Opel jutro będzie lawetą zabierany.
No.
Będzie wciągany. Tylko chrupać będzie Opel.
Trudno się boję. Mam już. Nowiutki mam.
A, no i elegancko.
No. Pokaż jak bagażnik.
Dobra.
Dobra, zabierasz.